Wodzu wita w kolejnym epickim na kanale. W tym tygodniu rozdawana jest gra Beholder, słuchajcie. Pierwsza część, z tego co ja pamiętam, to są trzy części. Gra ma język polski, słuchajcie, fajnie. To jest taki, ja nie wiem, czy to za dużo powiedziane nie będzie, zaraz zobaczymy, ale trochę symulacja świata według George'a Orwella, takiej książki 1984, słuchajcie. Na tej podstawie zresztą powstał taki reality show jak Wielki Brat, swoją drogą. Nawiązujący bardzo różne do książki, ale oczywiście. Oczywiście, że tak. No właśnie, więc zobaczymy, słuchajcie. Taki Wielki Brat tutaj. Aha, czyli raczej co, będziemy podglądać chyba ludzi, tak?
Szanowny towarzyszu Stein, z radością informujemy, że zostaliście wyznaczeni na zarządcę budynku klasy D pod adresem Kruszwice 6. Musicie się tam udać i niezwłocznie podjąć nowe obowiązki.
Czyli jestem takim okiem Wielkiego Brata reżimu. No.
Wasza rodzina zamieszka w suterenie.
To polska gra jest?
Eksperymentalny środek wstrzyknięty wam podczas badania lekarskiego stłumi potrzebę snu. Dzięki temu będziecie mogli poświęcić więcej czasu służbie ojczyźnie.
To podejrzewam, że to jest były zarządca. No dobra, słuchajcie, no okej. Słuchajcie, intro jest graficznie słabe, ale ma klimat. Czyli nas jest czwórka, dobra. Całym tym budynkiem mamy zarządzać.
Witamy was wśród elity państwowych funkcjonariuszy.
Ministerstwo Alokacji.
Okej, dobra, czyli ministerstwo podpierdzielaczy. Dobra. No dobra, zobaczmy. I zapowiada się ciekawie. WASD, na razie AADS działa. To twój szef, kliknij, aby rozpocząć rozmowę. Znak oznacza, że postać ma dla ciebie zadanie, dobra? Nie ma dialogu, szkoda. Ja będę uległy ustrojowi. No dobra, okej. Dobrze, niech będzie. Dobrze. Zadania. Okej. Profile ludków. Okej, czy na razie tylko 5 mam. Okej. To logiczne. Dobra. No dobra. Dobra. A, on idzie. Myślałem, że biegnie. Brzmiał, jakby biegł. 1 września, właśnie szkołę zaczęli. Kliknij przedmiot, jego opis, kliknij zabierz, aby przenieść opis przedmiot, kamera nadzoru. Prawym nie mogę. Zabierz wszystko. Szkoda, że nie mogę prawym. Rozmawiaj z szefem. Szefie? Mogę biec tu? Ej, mogę biec. No to jest dobrze. To moja rodzina jest. Stań, to brzmi jak niemieckie nazwisko. To bym się nie dziwił, jak to faszyści są. No oczywiście, że to są faszyści. Kliknij czujnik dymu, kamerę. Jak on to robi? A następnie weź kamerę, aby ją zainstalować. Kliknij ikonę z kartonem, aby usunąć ikonę z kartonem, aby usunąć... Czekajcie, bo trochę nie wiem, co mam zrobić. Ikonę z kartonem? A to mam to teraz zrobić?
No, zrobiłem. No dobra, instaluj kamerę. Jedną w jadalni se pyknę. Ale ona nie pokazuje mi wszystkiego, to niedobrze. A muszę tu drugą, tak? No dobra, zainstaluj drugą. Jadalnia w bloku to taki trochę turystyczny obiekt. Że nie każdy ma w domu do zjedzenia. O, proszę bardzo, nagroda. Dobra. Super. Zobaczcie, zapewnienie zadań. Dobra, punkty autorytety. Dobrze. Pięknie. No. Dobra, ja bo jestem bardzo pozytywny. A normalnie chciałbym zagrać zupełnie inaczej. Szczególnie, że to widzę, że chyba nie miaszki. Chociaż zwracają się do siebie jak blok sowiecki z kolei. No dobra. Słuchajcie, coś tu jest. On je, tak? On je. Mam jakiś podgląd? Zadania. Dobra. Zadzwonię do ministerstwa. Tylko najpierw zobaczymy. Tu są jakieś piętra? Są, ale to jest mój dom chyba, tak? Stój tu.
Mhm. Mhm. Ah.
Dobra, czyli syn mówi, gada ze mną więcej. Cześć Marta. Dobra. Czyli czekaj, trzy pokoje, czyli raz, dwa, trzy jest moje i jest biuro. Dobra. Jest misio. No dobra, zobaczmy jeszcze trochę gry, ale też dużo nie będę wam pokazywał, bo to też nie o to chodzi nigdy w epickich. Dobra, zbierz, zabierz, zabierz. Nową rządową dyrektywę. Rządowa dyrektywa. Z dnia pierwszego. Antyrządowych plakatów, dobrze. A gdzie jest mój ekwipunek, słuchajcie, jeszcze tylko. Ekwipunek, ekwipunek. Ekwipunek. Rachunki. Chyba że to była dyrektywa, to co ja podniosłem. No dobra. Idźmy do telefonu. Krętaszewski. Dobra, chyba to jest cały czas samouczek. Dobra, przeszukaj mieszkanie numer 2, znajdź kamerę w mieszkaniu numer 2. Dobra. Kupujemy kamerkę. Tu jest... No niestety stać mnie tylko na to. A, bo ja płacę punktami. Okej. Czekajcie, bo ja jestem... Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest jakaś babeczka. Idź tu. Kim ty jesteś? To jest Marta. No oni mają nic... No to są niemieckie nazwiska. Dobra, mieszkanie numer... A, tu mam mieszkania. No dobra, chodźmy tu. I co, oni schodzą do piwnicy? Trochę tak to wygląda. Tu mogę już wejść, czy... Ja wiem, kto to? Mieszkanie numer 2. Ja nie widzę numeracji trochę. Chyba że tu gdzieś jest... Plakatów antyrządowych nie ma. Tu będą mieszkać ludki. A jest numerki, jest. Mieszkanie numer 2, dobra. Pewnie teraz będzie proste, po prostu będę mógł wejść. Mogę po prostu wejść, dobra? No przestań już patrzeć, no nie lukaj tam już! Nie wiem, jak się przestaje lukać.
Już mu montujemy kamerkę. I spierniczam stąd. Uciekaj stąd. Nie było mnie? No zadania mam. Przeszukaj jeszcze mieszkanie. Aaaa. Dobra, jeszcze będę mógł, nie? Jaka jest to ważna dyrektywa? O. I głęboki PRL. Mam nadzieję, że zdążę, nie? Dobra, ja nie chcę tego kraść, nie? No dobra, zbieram info o tym gościu. Mam 200 punktów już aż, zobaczcie. Czyli ten tu będzie jakimś kryminalistą. A oni wszyscy będą. To będzie mi się wydawać, bo muszę donieść na nich. Zobaczymy, co masz na półce, chłopie. Tu jest ekwipunek, teraz widzę. No i pozamiatane. Co się stanie? A ja skąd miałem wiedzieć, że on na przykład przyjdzie? Na razie nic się nie stało. Dobra, tu jest ekwipunek i to jest... Jak się to otwiera? Nie wiem. Niech się pan wynosi. No nakrył mnie, no. Jest kamera tego typa. No dobra, zaraz kończymy, ale wciągające to jest. No dobrze. Co mam zrobić jeszcze? To jest wciągające. Produkcji narkotyków. No takie na razie to zbierz do wody. Napisz raport. A jak mam to zrobić? No ta kamera jest słaba na razie. To ma lepszy kąt widzenia. Aha, tu coś jest, zobaczmy.
Dobra. Trochę nie wiem, co mam zrobić teraz. Mogę się lukać, jak oni mnie widzą? Ale przestań lukać. Muszę kliknąć gdzie indziej. Rosa ranek. Napisz raport. Trochę nie wiem jak. A było... Ej, no. Mogłem kliknąć tam to na czerwono. Mogę wyremontować mieszkania. Żona byłego właściciela budynku. Poczekajcie. A to, co zbierałem o tym kolesiu? Jest, dobra, zapisane, zebrane dowody. Co ona tu ma? Co to znaczy? Nie wiem, czeka chyba na autobus, co? Autobus czeka. Muszę przeszukać to mieszkanie. On coś robi, patrzcie. Mam cię, chłopie. Jak mam napisać raport? Tu, patrz. Patrz, raport, napisz raport. To ja już wystarczy, już więcej nie muszę wiedzieć. To mam też... Co to ma, cztery oczy? Lubi wędkowanie. Dobra, idę napisać raport na niego. A, aby rozpocząć pisanie... O, widzisz? Kliknij na biurko. I jedziemy. Napisz raport. Obywatel. Jakub Krętaszewski, zamieszkały w lokal numer 2. O, ale donos, dyrektywę numer... Nie wiem. Dyrektor numer 604. Z dnia 2 września. Ej, fajne. Zebrane materiały. Patrz. Wyślij. Odejdź od biurka. Napisałem. Co się stanie? Patrzcie, przyjechali komandosi. Commandos Enemy Lines. To jest od razu do więzienia? Nie, tu jest. Ten z pałą od razu do niego.
Zobaczcie. Ciekawe, czy oni się mogą bronić też. Ten gość laczkuje na ziemi, nie? No nie jest to fajne. A mogę pomóc też bić, jakby co. Nie wiem, skąd ja przybiegłem teraz. A, tu z kratki wybiegłem. Się stawiasz. Mendo, ale muzyka się zrobiła, podniosła. Czemu? A ten dzień się kończy, taki dzwon? Głośne strasznie to jest, a to jest na maksa ściszone, słuchajcie. Jak ja mam to ścisznąć bardziej? Bez sensu jest to zrobione, niedopracowane. Masz tu skopa. Jesteś produkujący narkotyki, a ciekawe, czy jest tutaj też odcienie szarości będą. Że na przykład on, nie wiem, produkuje narkotyki, ale nie są to narkotyki, tylko lekarstwo, a przejechał ich autobus. Tego na przykład, nie wiem, chorej żony czy syna. A to od tyłu? No wsiadł od tyłu. No, not a big dealer. Big deal, dobrze. Otrzymano nową wiadomość. Zadania są. Gdzie są zadania? Bo już trochę nie wiem. Aż aresztowany. Nagroda 250, pięknie, dziękuję. Czytamy. <laughs> To coś czuję, że niestety będą nawiązania bardzo dużo do dzisiejszych czasów. Niestety, tak mi się wydaje. I to będzie śmiech przez łzy. Oni mieli jakieś tutaj rozkminiali. Tu jest, oni tu sobie jedzą. Tu bym chciał zainstalować lepsze kamery. Oni tam się mogą spotykać, bo... Aha! Aha! Czy co teraz? Czy teraz muszę wyremontować je wszystkie, żeby się nowe osoby wprowadziły, tak? No dobrze, a ja mam jakąś kamerę w ekwipunku. Co, ja muszę teraz kupić kamerę, tak? Żeby zainstalować na przykład, nie wiem, kupię tom. Kup. Dobra, teraz pójdę tu szybko. Tu nikogo nie ma na razie. No wejdź tu, po prostu nie mogę wejść. Tu też nikt nie mieszka na razie. Nowa alternatywa, dyrektywa alternatywa, alternatywy 4. Dobra, wejdź tutaj. Pierdyknij tu kamerę. Co, ja go nie widziałem? Czekaj! Uciekaj!
No dobrze, no uspokój się, no. No dobra, czyli co teraz? Co ja mam zrobić teraz? Znajdź lokatora do mieszkania numer 2. Jak mam znaleźć lokatora do mieszkania numer 2? Aha! Dobra, musiałem to kliknąć. Niedodupny. No, niedodupnego biorę. Jak wygląda nowa dyrektywka? Dobra. Dużo tych dyrektyw. Dobra, słuchajcie, kończymy. Widzimy się w kolejnym epickim. No, gra jest fajna. Ciekawe jak jedynka, dwójka, trójka, ale to jest fajnie. Jezus, co to za koleś? Czemu on jest taki duży? To jest ten duch z Ghostbuster? A nie, to jest mój nowy lokator. Ło, tego to policja nie wyprowadzi z domu. Zmieści się tu, chłopie? Przecież on się nie mieści. Bez sensu to zrobili. I co, ja dopiero teraz mogę tu wejść? No to tu też muszę znaleźć mieszkania. Weź, szpak, wprowadzaj się. A kamera została! Trzeba ją wymienić na większą. Patrzcie, ja na przykład nie widzę. A jest tutaj, typ stoi. To przyjedzie nowy do wprowadzenia. I teraz mógłbym wejść tą przez tą chwilę, ale teraz już nie dam rady. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym epickim. No przyjemna gra, słuchajcie. Ograjcie, sprawdźcie sami. Dzięki, nara.